Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Hmm. Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Nowych widzów zapraszam serdecznie do subskrybowania tego kanału, a wszystkich Was zapraszam na moje nowe kanały. Linki na te kanały zostawiam tutaj na dole. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? A, już wróciłam mieszkać do Włoch, więc nadaję z Rzymu. Pozdrawiam wszystkich moich ziomków i, i znajomych z okolic tutaj Ostii i Ostii z Rzymu, bo wiem, że mnie oglądają. Pozdrawiam wszystkie moje koleżanki z grupy kulinarnej z Kluczewa, które mi uszyły taki wspaniały fartuszek. A jak ktoś taki fartuszek chce, to jeszcze może się zapisać do konkursu. Konkurs na taki fartuszek jeszcze trwa do drugiego lutego, także kliknijcie na konkurs, przeczytajcie warunki i zapraszam na ten konkurs. A dzisiaj zapraszam Was na, na, wspaniałe, na wspaniały jabłecznik z ciasta francuskiego. W pięć minut go przygotujesz na walentynki. Także dla każdego to jest ciasto, nawet dla osób, które nie umią piec. No i co? Nic, zabieram Was na przepis.
Do przygotowania użyję ciasta francuskiego prostokątnego. Scena, gdzie rozwałkowuje się, wykasowała, więc mówię, że trzeba rozwałkować lekko, przełożyć do formy i nakłuć widelcem. Jabłka należy umyć, wydrążyć gniazda i pokroić w małe części. Ale ważna rzecz, zanim zaczniemy przygotowywać nasze ciasto, bo to nam potrwa bardzo krótko, to włączamy piekarnik na temperaturę dwieście stopni, funkcja góra-dół. I oczywiście ciasto będziemy piekli na środkowej półce przez dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, w zależności jaki piekarnik, każdy piekarnik inaczej piecze. Tutaj ja pokazuję, że jak będziemy wydrążać tak gniazda jak ja, to należy sprawdzić w środku, czy nie ma resztek z tego gniazda, bo to jest takie nieprzyjemne, jakby nam się trafiło pod ząbkami. Teraz na ciasto układamy tak nasze jabłka, żeby zostawić kawałek od brzegów, gdzieś dwa centymetry z każdej strony.
Ciasto oczywiście jest nakute widelcem, jak widzicie. No jeszcze raz Wam powtarzam, że trzeba zostawić to miejsce. Teraz na jabłuszka ucieramy skórkę z jednej cytryny. Cytryna jest biologiczna, umyta. No ucieramy tak, żeby tego białego nie ucierać, bo biała część jest gorzka. Teraz rozsypuję na całe jabłka te, tą skórkę z cytryny. I tutaj mam dwie łyżki cukru wymieszane z jedną łyżką cynamonu. Posypujemy dobrze nasze jabłka. A teraz ta część, którą zostawiłam, mówiłam, żeby zostawić, to teraz tak ładnie sobie zawijamy. No i po prostu tak każdy na swój sposób robi jakąś falbankę, jak mu się podoba. Także tak dookoła robimy to nasze ciasto. Wszystkich Was zapraszam na moje kanały, które niedawno otworzyłam. Linki na te kanały zostawiam pod filmikiem. A teraz wracamy do naszego ciasta. Jak widzicie, fajnie wygląda i teraz to ciasto posmarujemy rozkłóconym jajkiem z mlekiem. Ładnie sobie posmarujemy i wstawimy do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni na środkową półkę i będziemy piec przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Ja piekłam dwadzieścia pięć minut. Ciasto już jest gotowe, upieczone, no i wystarczy teraz udekorować. Jak widzicie, ja posypuję to ciasto, ten jabłecznik cukrem pudrem i udekoruję kandyzowanymi czereśniami i kandyzowanymi owocami. Oczywiście każdy może sobie udekorować jak mu się podoba, ale że w związku z tym, że to jest na dzień, na walentynki, więc zrobiłam takie serduszko i wsypałam część owoców kandyzowanych do środka, a drugą część tam rozsypałam po całym cieście. Muszę powiedzieć, że takie ciasto, taki jabłecznik z ciasta francuskiego możemy robić cały rok, bo cały rok mamy owoce, czyli jabłka. Zamiast jabłek możecie użyć innych owoców, na przykład latem możecie użyć brzoskwinie, możecie też położyć gruszki w ten sposób, też gruszki nieobrane. No tak jak Wam się podoba, trochę fantazji i ciasto gotowe. Ciasto w ciągu pół godziny. Wszystkim zakochanym składam wszystkiego najlepszego, dużo miłości, radości. Życzę, żeby ten dzień był cudowny dla Was. Mam dla Was jeszcze inny przepis, który wkrótce się ukaże. No i oczywiście mam inne przepisy, mam playlistę na walentynki. Ciao a tutti!